Panie Zbyszku, witam pana. Co pan tutaj robi?
No, mam sprawę do załatwienia, jeszcze jedną z licznych w Sądzie Okręgowym w Krakowie. Kontynuacja tego wszystkiego, co wyprawia ze mną sąd od 1997 roku.
No, z tego co wiem, to pan do Warszawy chce pojechać.
Tak, no więc zamierzam rozpocząć jutro przed Kancelarią Prezesa Rady Ministrów protest głodowy spowodowany tym, że po tym, gdy mnie sędziowie Sądu Okręgowego w Krakowie, Rzecznik Praw Obywatelski Andrzej Zoll i jego małżonka Wiesława Zoll uczynili przestępcą za czyny, których ja nie popełniłem i które w większości zresztą nie były przestępstwami, do zupełnej ruiny finansowej doprowadziło mnie trzech kolejnych prokuratorów generalnych w rządzie Donalda Tuska, którzy nie dopełnili ich obowiązków, nie wnieśli kasacji na moją korzyść, gdy ich o to prosiłem, o skazującego mnie wyroku.
No tak, ale słyszałem, że pana Seremetu, że tak powiem, kasację wniósł i sądu najwyższy uniewinnił.
Tak, no wie pan, w ostateczności okazało się, że jak wspomniałem, na 18 czynów, za które mnie skazano, ja nie popełniłem żadnego, co potwierdził prokurator generalny Andrzej Seremet we wniesionej kasacji, co w ostateczności potwierdził i Sąd Najwyższy wyrokiem z dnia 26 stycznia tego roku potwierdzono, że w aktach sprawy nie ma przeciwko mnie nie ma żadnych dowodów, że ja te czyny popełniłem, a w dodatku 16 z tych 18 czynów to nawet nie są przestępstwa, tylko to było korzystanie z prawa do wolności słowa.
Czyli totalne bezprawie.
Totalne, totalne, absolutne bezprawie.
No i teraz udowodnione jest.
I teraz już jest udowodnione wyrokami Sądu Okręgowego w Rzeszowie i Sądu Najwyższego i kasacją prokuratora generalnego. Bezprawie, to należy podkreślić, reprezentowane czy czynione, uprawiane przez trzech kolejnych prokuratorów generalnych w rządzie Donalda Tuska: Zbigniew Ćwiąkalski, Andrzej Czuma, Krzysztof Kwiatkowski. Zresztą sam prezes Rady Ministrów Donald Tusk, gdy go prosiłem o to, by zobowiązał prokuratora generalnego Zbigniewa Ćwiąkalskiego do zgodnego z prawem rozpoznania mojego pierwszego wniosku o wniesienie kasacji na moją korzyść skazującego mnie wyroku, zupełnie nie zareagował na te pismo, co tym skutkowało, że Zbigniew Ćwiąkalski, prokurator generalny, rozpoznał sprawy w ciągu 3 miesięcy do dnia, gdy został zdymisjonowany.
No ale z tego co wiem, nawet pan Bronisław Komorowski pana poparł.
Wie pan, poparło mnie dwóch posłów, świętej pamięci poseł Zbigniew Wasserman, który, wspaniały człowiek, szlachetny, prawy, tak, który sporządził i wniósł interpelację w sprawie skazującego mnie wyroku, a później poseł marszałek Sejmu Bronisław Komorowski, który też łaskaw był uczynić zadość mojej prośbie i skierował zapytanie poselskie do prokuratora generalnego Krzysztofa Kwiatkowskiego.
A ten to uwalił, zdaje się.
Obaj uwalili, to znaczy Ćwiąkalski nie rozpoznał, Czuma oszukał Zbigniewa Wassermana, a Kwiatkowski oszukał Bronisława Komorowskiego. I ja cały czas przestępca.
Ma pan jakiś dowód na wyrok Sądu Najwyższego w tej sprawie?
Oczywiście, że tak, mam wyrok Sądu Najwyższego, mam wyrok dwóch niezawisłych sądów, Sądu Najwyższego i Sądu Okręgowego w Rzeszowie, które poświadczyły to, o czym wspomniałem przed chwilą.
No dobra, pan jest w tej chwili niewinny, dlaczego pan jeszcze chce głodować?
Bo moje życie i mojej rodziny zostało doprowadzone do zupełnej ruiny. Ja jeszcze przed kilkoma laty jako dyrektor pionu zarabiałem w ING Banku Śląskim 35 tysięcy złotych miesięcznie. Moim dzieciom na niczym nie zbywało. Dzisiaj mam 140 tysięcy długu i No jest mi źle.
Słyszałem, że pan komornik jeszcze siedzi na tym.
Tak, komornik z Kancelarii Komorniczej w Krakowie, Rafał Nowicki-Deporaj, grozi mi sprzedażą mojego mieszkania.
Jakie pan ma długi jeszcze oprócz tego? Za co panu te mieszkanie chcą zabrać?
Chcą mi zabrać dług za to, że w listopadzie 2004 roku sędzia Sądu Okręgowego w Krakowie Teresa Dyrga, będąc wyłączoną z mocy ustawy, wydała wyrok, którym obciążyła mnie kosztami postępowania w kwocie 10 tysięcy złotych jako Kolejny wyrok bezprawny, zatwierdzony, co trzeba podkreślić, przez obecnego prezesa Sądu Apelacyjnego w Krakowie, zatem najwyższego rangą spośród sędziów w Krakowie, Andrzeja Struzika.
Czyli kolejny wyrok bezprawny. Dobrze, no to pan jedzie teraz pod kancelarię premiera. Z namiotem czy bez namiotu? Nie wiem, jak będzie tam głodował.
Jadę bez namiotu. Mam nadzieję, że prezes Rady Ministrów wreszcie uzna, że jednak Polska jest, jak podaje prawo określone w Konstytucji, demokratycznym państwem prawa i zastosuje się do próśb, które przedstawiłem mu w piśmie złożonym w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ubiegłym tygodniu.
A była jakaś odpowiedź od kancelarii premiera?
Nie, to nadto krótki okres czasu upłynął. Natomiast ja prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska i posła Donalda Tuska o sprawie, o bezprawiu, które mnie dotyka, informuję już od niespełna 3 lat i pisma, które ja kierowałem do Donalda Tuska jako posła, on przesyłał do samego siebie jako prezesa Rady Ministrów, a ja otrzymywałem odpowiedzi z kancelarii.
Czyli kpina z pana.
Kpina, po prostu kpina. W ostateczności na prośby, które ja kieruję do posła Donalda Tuska od października 2009 roku, by spotkał się ze mną, otrzymałem odpowiedź w zeszłym tygodniu, odpowiedź z dnia 13 marca 2012 roku, że poseł Donald Tusk nie spotka się ze mną, który ja go proszę o spotkanie od niespełna 3 lat, dlatego że w rozmowie telefonicznej w lutym 2012 roku pan Stefan Michał Dembowski, na którego ja powołałem się w ostatnim piśmie z lutego 2012 roku do posła Donalda Tuska, wypowiadał się w rozmowie z dyrektorem biura poselskiego posła Donalda Tuska z Gdańska, panią Anną Olszewską, w sposób napastliwy, agresywny i wulgarny. Nie rozumiem, jaki związek ma charakter wypowiedzi pana Stefana Michała Dembowskiego w rozmowie telefonicznej z dyrektorem biura poselskiego.
To zakrawa o szpital psychiatryczny, panie Zbyszku. Pan chyba żartuje.
Wie pan, mnie już na chwilę zamknęli w szpitalu <laughs> psychiatrycznym, mimo że myślę, że iż nie ja się tam powinienem znaleźć. Zachowanie posła Donalda Tuska.
No, ale co ma Dembowski do pana?
Wie pan, ja proponuję, niech pan będzie łaskaw stawić się również jutro ze mną razem pod kancelarią prezesa Rady Ministrów. Może uda nam się spotkać pana Donalda Tuska i zapytamy jego razem, co ma wspólnego charakter wypowiedzi pana Stefana Michała Dembowskiego z lutego 2012 roku Z moją prośbą od października 2009 roku do posła Donalda Tuska, by ten spotkał się ze mną.
A co pan jeszcze oczekuje od premiera?
Oczekuję, że z racji tego, iż popadłem w absolutną ruinę finansową, o której wspomniałem przed chwilką, tylko i wyłącznie z przyczyn leżących po stronie trzech prokuratorów generalnych w poprzednim rządzie Donalda Tuska.
Ma pan dowody na to w postaci, twarde dowody w postaci wyroku Sądu Najwyższego?
Jak pan powiedział, dokładnie tak.
No i co pan chce od premiera, żeby tam dał panu kasę po prostu?
Żeby Kancelaria Prezesa Rady Ministrów udzieliła mi pożyczki, żebym mógł dotrwać, dożyć, aż Sąd Rejonowy w Dębicy w ostateczności rozpozna sprawę po jej wznowieniu wyrokami wznowieniowymi Sądu Okręgowego w Rzeszowie i Sądu Najwyższego.
Czyli pan chce działań humanitarnych od premiera, który de facto no, nie wykazuje takich tendencji.
Oczekuję działania humanitarnego od premiera, który odżegnuje się od realizacji jego wobec mnie poselskich obowiązków i jego wobec mnie, obywatela Rzeczypospolitej Polskiej, obowiązków spoczywających na nim jako na prezesie Rady Ministrów.
No widzę, że tu się zebrało trochę ludzi, pana oglądają w tej chwili. No ciekawa sprawa, mamy nadzieję, że panu się uda. Pan już ma swoje sukcesy na koncie. Niech pan powie tu państwu zgromadzonym, jak pan głodował pod prokuraturą generalną.
Tak, otóż z przyczyn leżących po stronie, jak wspomniałem, trzech prokuratorów generalnych w rządzie pana Donalda Tuska, Zbigniewa Ćwiąkalskiego, Andrzeja Czumy i Krzysztofa Kwiatkowskiego, którzy przez parę lat utwierdzali mnie w przekonaniu, że nie zachodzą określone prawem okoliczności, które uprawniałyby ich do wniesienia kasacji na moją korzyść od skazującego mnie wyroku. Po tych kilku latach okazało się, a potwierdziły to niezależne i niezawisłe sądy okręgowe, Sąd Okręgowy w Rzeszowie i Sąd Najwyższy, że jednak te okoliczności zachodzą. W ostateczności nawet prokurator generalny wniósł kasację. Głodowałem 12 dni pod biurem prokuratora generalnego w Warszawie i tą głodówką przekonałem Andrzeja Seremeta do tego, żeby jeszcze raz sprawdził akta sprawy przeciwko mnie. Ten tego dokonał i w ostateczności wniósł kasację uznaną za zasadną przez Sąd Najwyższy.
Czyli pan Andrzej Seremet zachował się humanitarnie. Miejmy nadzieję, że pan Donald Tusk też się zachował humanitarnie i że uzna pana, że tak powiem, prośby, bo to prośby dotyczą pana życia. Pan po prostu chce przeżyć.
Chcę dożyć ostatecznego, tylko takie może być szczęśliwego dla mnie finału sprawy, a to, że został on tak bardzo odłożony w czasie, jest tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie podkreślam, winą samego prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska i prokuratorów generalnych w jego rządzie. Powtarzam jeszcze raz, Zbigniewa Ćwiąkalskiego, Andrzeja Czumy i Krzysztofa Kwiatkowskiego, którzy oszukiwali nie tylko mnie, ale mieli na tyle w sobie śmiałości, że oszukiwali nawet najwyższych rangą funkcjonariuszy publicznych, którzy udzielali mi wsparcia. Posła świętej pamięci Zbigniewa Wassermana i posła marszałka Sejmu Bronisława Komorowskiego.
Dziękuję panie Zbyszku, życzymy powodzenia. Będziemy tam na miejscu śledzić pana akcję protestacyjną.
Nie dziękuję. Mam nadzieję, że nie skończę jak co się dzieje coraz częściej w Polsce pod rządami Donalda Tuska w szpitalu psychiatrycznym. Jak wiadomo, coraz częściej ofiary niekompetencji funkcjonariuszy publicznych, sędziów, prokuratorów, kto by to nie był, są zamykani na obserwację w zakładach psychiatrycznych. Tak się po prostu pacyfikuje ludzi, którzy Którzy ośmielają się walczyć o swoje prawa.
No miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Ma pan poparcie mediów alternatywnych. Jeszcze raz życzę powodzenia.
Jeszcze raz nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.